Hejka, dzisiaj pokażę wam, jak za darmo dostać ciuchy na Moviestarplanet. Także największym w ogóle ułatwieniem by było, <clears throat> sorry za mój głos, gdybyście mieli V I P, jednak nie musicie go mieć. Więc wejdźcie sobie w artbooki i zawsze, no może nie zawsze, ale szukajcie oddam. O, albo oddaję za grafy. Dobra, tu są akurat jakieś fancy rzeczy, więc to nie. Hmm, tu chyba lepsze. Nie, to też są jakieś unikaty. Ale powiedzmy tu, tu mamy rzeczy za jeden graf. I jeden graf, normalnie jeżeli macie V I P-a, to możecie wysłać co dwie minuty. Więc powiedzmy, spodobają wam się jakieś buty, macie je. Spodoba wam się coś, to wysyłacie i grafa, czy innemu twórcy artbooka i jest. Także no. Tutaj są nawet jakieś unikaty za dziesięć i tak dalej. Więc nawet unikaty możecie znaleźć. Bo tutaj właśnie trzy grafy rzecz. To już widzę bardziej podchodzące pod, e, unikaty albo jakby, nie wiem jak się nazywało, ale taki wig, że tam są takie rare wig, chyba tak się nazywało. Tutaj jest wymienić za grafy, pisać P I W, P I W, Boże, pisać priv, sorry. I tylko dla osób z V I P akurat tu jest, ale no wiadomo jak to wygląda. Sama nie wiem, czy się nie skuszę, szczerze, bo te włosy, te włosy, te włosy wyglądają ładnie. Jeżeli chcecie więcej mojego kontentu i tak dalej, to please dajcie łapkę w górę, dajcie suba i dodajcie mnie. Jeżeli będziecie mi chcieli wysyłać prezenty, to możecie. Ja będę je otwierać, tylko najpierw muszą się jakieś pojawić. I no tak, to by było na tyle. Pa!